Dzień dobry Państwu, Paweł Czyż, rzecznik prasowy Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin. Proszę Państwa, znajdujemy się na terenie powiatu gołdapskiego, konkretnie na drodze powiatowej Banie Mazurskie, Ziemiany Rogale. Proszę Państwa, zabiegamy o kompleksowy remont e, dróg powiatowych w powiecie gołdapskim. Tą sprawą zajął się pan poseł Janusz Kowalski z Solidarnej Polski. A mimo tego wszystkiego zarząd powiatu uparcie odmawia e, przywrócenia bezpieczeństwa na drodze publicznej, zasłaniając się tym, iż droga jest w okresie gwarancyjnym. Tymczasem na tej drodze możemy znaleźć miejsca, gdzie przez całą szerokość tej drogi e, są obecne, znajdują się na tej drodze głębokie dziury, a nie ubytki, jak tego chce Zarząd Powiatu Gołdapskiego. Temu wszystkiemu mówimy dzisiaj dosyć.
Liczymy tutaj również na wsparcie ze strony władz gminy Banie Mazurskie, bo na tym terenie w przeważającej większości leżą te drogi. Czasy P R L u się skończyły, te czasy będą się kończyć również w Gołdapi, w Radzie Powiatu Gołdapskiego.
Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie apelu Rady Gminy Banie Mazurskie w sprawie poprawy stanu powiatowej infrastruktury drogowej na terenie gminy Banie Mazurskie. Apel był odczytany na komisjach. Tylko gdzie go wsadziłam? O. Masz? To nie ta. Apel, apel. Jest. Mhm. Ja może ten apel e, odczytam w całości. W sprawie poprawienia, tak powiedzieliśmy, stanu powiatowej infrastruktury drogowej na terenie gminy Banie Mazurskie. Na podstawie artykułu jedenaście ustęp pierwszy ustaw osiemnaście ustęp pierwszy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pozycja pięćset pięćdziesiąt dziewięć z późniejszymi zmianami oraz paragraf osiemdziesiąt pięć ustęp drugi Statutu Gminy Banie Mazurskie stanowiącego załącznik do uchwały numer mm, będzie piętnaście, siedemnaście, tak? Nie, źle mówię. Ile? czterdzieści dwa. czterdzieści dwa. Łamane na dwieście dwadzieścia osiem, łamane na dwieście osiemnaście Rady Gminy Banie Mazurskie z dnia osiemnastego września dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie Statutu Gminy Banie Mazurskie, Dziennik Urzędowy Województwa Warmińsko-Mazurskiego, pozycja cztery jeden dwa pięć z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pozycja trzy pięć dwa cztery. Rada Gminy Banie Mazurskie zaniepokojona tragicznym oraz ciągle pogarszającym się stanem dróg powiatowych na terenie gminy Banie Mazurskie Ponownie wnioskuję do Zarządu Powiatu Gołdapskiego o pilne podjęcie działań zmierzających do poprawy jakości infrastruktury drogowej powiatu gołdapskiego na terenie gminy Banie Mazurskie. Gmina Banie Mazurskie przez wiele lat dofinansowywała inwestycje drogowe powiatu, które miały miejsce na terenie gminy. Chcielibyśmy, aby efekt naszego wsparcia był trwalszy i w większej mierze odczuwalny dla mieszkańców naszej gminy. Widzimy działania oraz plany samorządu powiatu, powiatowego, jednak pogarsza, pogarszająca się sytuacja na części dróg będących własnością powiatu gołdapskiego jest niezadowalająca. Mieszkańcy, dla których stanowią one jedyny dojazd do domów, pracy czy lekarza, zmuszeni są się nimi poruszać. Naraża to ich jednocześnie na niebezpieczeństwo zagrożeń, zagrożenia zdrowia i życia, jak również straty materialne spowodowane uszkodzeniami pojazdów. Remonty cząstkowe zdegradowanych tras, o ile mają miejsce, są niewystarczające, a jedynie doraźne. Sprawa dotycząca przeważającej mieszkańców, yy, części mieszkańców nie może być bagatelizowana. Przedstawiony stan rzeczy trwa od lat, a nieustannie niszczejące drogi powiatowe wzmagają w mieszkańcach gminy niezadowolenie, co ma wpływ na jakość ich życia. Myślę, że tutaj już wcześniej mowa była skierowana do nas, prośba przez komendanta, ale również i wielu mieszkańców, jak wynika i z tego apelu, że te drogi powinny być naprawiane, a są jak są, albo nie, albo w ogóle nie. Tutaj z pisma, z tego apelu wynika, że są naprawy prowadzone, ale one są nietrwałe, co widać właśnie teraz, tu po remoncie drogi przez Jagoczany. Miesiąc minął, może nie, a ubytki na nowo widoczne są, więc myślę, że do zimy będzie to samo, co było. I jest wiele innych dróg, które naprawdę wymagają naprawy. Czy są jakieś pytania, może uwagi? Nie ma? To co, głosujemy to? Głosujemy w takim razie. Wyniki głosowania: liczba uprawnionych piętnastu radnych, obecnych jedenastu radnych, liczba nieobecnych czterech radnych, głosy oddane jedenaście, za jedenaście, głosy przeciw zero, wstrzymujący się zero, obecnie nie głosujący zero. Dziękuję bardzo.